Panie trenerze, gratulujemy pięknego wyniku, wysokie zwycięstwo. Na to czekaliśmy w Legionowie.
No też się bardzo cieszę, bo prawdę powiedziawszy mecz w Ostrowcu nam zupełnie nie wyszedł. Dziś było zdecydowanie lepiej, ten czas dobrze spożytkowaliśmy te 2,5 tygodnia. Także fajnie to wyglądało, dłuższymi fragmentami już prowadziliśmy swoją grę, co nam właśnie w Ostrowcu nie wychodziło, także czapki z głów przed dziewczynami, bo faktycznie udowodniliśmy, że jesteśmy drużyną groźną na własnym terenie, ale dopiero połowa pracy przed nami, bo jutro też jest mecz i na pewno będziemy chcieli ten mecz wygrać, ale też nie spodziewam jakiegoś pięknego meczu, ponieważ <laughs> stawka jest wysoka, także jutro gramy o zwycięstwo, ale na pewno Ostrowiec też nie ma nic do stracenia, także będzie ciężko na pewno.
Uprzedził pan moje pytanie właśnie o jutrzejszy mecz, bo chciałem zapytać, jakie plany na to spotkanie, ale skoro pan już mówi, że zwycięstwo, to przypuszczam, że zobaczymy taką samą walkę jak dzisiaj.
Znaczy najważniejsza jest walka, tak? W takich meczach założenia oczywiście są ważne, przygotowanie też jest ważne, ale najważniejsza to jest głowa, cały mental. I tego właśnie czasami nam brakowało, tego nam zabrakło w Ostrowcu. Chyba troszeczkę się zapewne poczuliśmy, to jest, zostaliśmy sprowadzeni na ziemię, no ale wróciliśmy do tej swojej gry z Bydgoszczy, tak, z meczu z Dąbrową, także no nic, tylko tego się trzymać, ale mówię, dzisiejszy mecz kompletnie o niczym nie przesądza, więc sprawa jutrzejszego spotkania jest jak najbardziej otwarta. Miejmy nadzieję i liczę to, że dziewczyny zrobią wszystko, żebyśmy ten mecz wygrali.
Panie trenerze, wspomniał pan właśnie o tej mentalności, że to jest bardzo ważne. Dzisiaj widzieliśmy, że dziewczyny już naprawdę cieszyły się tą grą. Ta przewaga była na tyle duża, że mogły pozwolić sobie na pewnego rodzaju rozluźnienie, ale jednak zagrały to do końca i utrzymały wynik taki, jakiego oczekiwaliśmy.
Znaczy, prawda jest taka, że początek pierwszego seta no, nie poszedł po naszej myśli. Mieliśmy dobre przyjęcie w zasadzie przez cały mecz, parę podbitych ataków, parę pomyłek i dziewczyny z Ostrowca zaczęły nam odjeżdżać. To nie była jakaś duża przewaga, no ale 4 punkty, no już zaczęło się ciepło robić. Także fajnie, że dziewczyny potrafiły taką stratę odrobić. No i ale mówię, no, żeby ten mecz powiedzieć, że o czymś będzie świadczył jutro, naprawdę tak nie można, bo to raz, że to jest sport, dwa, że żeńska siatkówka, więc z dnia na dzień może się naprawdę wiele wydarzyć, przede wszystkim w głowach, bo całe szczęście wszyscy zdrowi są, ale ja mówię, jeżeli jutro podejdziemy z chłodną głową, z ambicją, z taką wolą walki jak dzisiaj, z takim zaangażowaniem, to mam nadzieję, że będzie wynik dobry po naszej stronie.
Dzisiaj MVP Natalia Gajewska. Niesamowite wyróżnienie dla tak młodej dziewczyny.
Oczywiście Natalia jest pierwszą rozgrywającą tutaj od początku sezonu. Oczywiście miała lepsze, gorsze momenty, jak cały zespół, ale ostatnio faktycznie jej forma zwyżkuje, tak, już nie ma jakichś tam nieporozumień z dziewczynami.
Dzisiaj cały zespół faktycznie dobrze zagrał. Natalia przez swoją grę wykreowała Olę Wójcik, która też na kapitalnym poziomie, jeśli chodzi o procenty, zagrała. No a takie jest zadanie rozgrywającego, więc fajnie, fajnie się cieszę z tego indywidualnego wyróżnienia, bo to mówię, no, rozgrywający kreuje całą grę, także brawo dla Natalii.
Dziękujemy, panie trenerze, i czekamy na podobny wynik w dniu jutrzejszym.
Nie musi być podobne, ważne, żeby 3 było po naszej stronie, także dzięki.
Dziękuję.